W stajeneczce w Betlejemie Bóg w żłóbeczku cicho drzemie. Z świętej Panny zrodzą dziecię, pójdźcie witać go tam przecie!
Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy.
Stój, a stada!
Tak, czekaj, bracie, no stada, niechaj nimi Pan Bóg włada.
Racja, ale jakieś dary weźmy panu na ofiary.
Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To największy jest dar Boży.
Lecz już chodźmy, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu.
O, nie doczekanie panom! To my pierwsi być musimy, pierwsi czoła swe skłonimy. Noże Maciek, szybko Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nas pamięta, że spaliśmy jak bydlęta, zamiast swego witać Boga.
Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My ją wskażemy wam skrzydłami.
Czemu mi, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnijże mi, zaśnij, moje słonko z nieba.
Idzie k nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to. Rzecz to niesłychana. Myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Zaraz tutaj będą, lecz... Matko! Boska! Na pięknym wielbłądzie czarny.
Teraz pada, sorki, ale teraz pada pierwszy pomidor, autentycznie. No nie umiesz tekstu.
Czarny jakiś jedzie. Zaraz, dobrze, zaraz tutaj będą. Ale kurczę, nie, pogubiłem się. Można jeszcze raz?
Tak.
To rzecz niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie. Bo po co korony mieliby na głowie? Idą w naszą stronę. Boże, toż na przedzie na pięknym wielbłądzie czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą, lecz oczom nie wierzę, to z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą. Chyba ktoś ich goni, zaraz. Nie. Oni królów chcą przegonić, ale królowie widać też już zaraz przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Wyścig jakiś mają? Pasterze z królami? Nonsens, o co chodzi?
A, może dla zdrowia biegną sobie młodzi, ale o tej porze już gwiazdy bledną.
Nie smuć się, Józefie, do dzieciątka biegną.
Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć?
Anioł mi to mówił, chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną dary złożyć i hołd jemu oddać, i z serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatroszcz się nad nimi.
Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody, pewnie mi się przyda teraz dla ochłody.
Teraz królu byśmy zwyciężyli?
Czyście się szaleju po drodze na Przecież to jest oczywiście dary składać, więc mi się nie kłócić. Zaraz, dobra, spokojnie.
Ola, nie tyłem do widza, przodem do widza.
I poważnie. Ale ja mówię do nich.
I poważnie. No to bokiem.
Wojtek, Wojtek, chwyć Konrada za klapy i Ola.
Ja to mogę zrobić, tylko ja powiem tą Marka kwestię. No. Dobra.
Chodzi w tej walce. Ejże, no pasterze, z nami się równacie?
Jeszcze raz też królu, żebyśmy zwyciężyli?
Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie.
Nie.
Za szybko.
Za
szybko.
A nie się raz dwa dni.
Anioł nie wytrzymuje.
Proszę,
Anioł, bo w końcu się pobijemy.
No i dobrze.
Masz ratować ten świat. Ejże, no pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie.
Jeszcze raz też królu, byśmy zwyciężyli?
Ale to już? Już! Czyście się szaleju po drodze napili, przecież do Jezusa szliście dary składać. Więc mi się nie kłócić. Zaraz się coś poukryciłam. Włożyć. Więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się szybko i bądźcie już cicho.
Pan Bóg przez nas płacze? Przebaczcie, królowie, ot, żeśmy wyścigi wymyślili sobie.
I wy też, pasterze, raczcie nam wybaczyć. Jezus przez nas. Chcieliśmy być lepsi, Jezus przez nas płacze.
Dobrze, dobrze, że pogodziliście te głupie zawody. Paru mi trzeba, może komuś wody?
Patrzcie, oto do nas się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. On tu na was czekał. Dzięki wam, kochani. Bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuje. Ale teraz bardzo snu już potrzebuje. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu mu kolędę.
Wychodzicie mrucząc, wychodzicie.
Ostatni gasi światła.
Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Chcą też tej tam demokracji. Nie pozwolę. Jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mej dziś stanie, straszną karę dziś dostanie.
Brawo, brawo, mój Herodzie! Silne rządy są dziś w modzie.
Ktoś ty? Ja się tu dostał? Pilnowania daję rozkaz.
Więc <laughs> rozstrzelać rozkaz straże, bo jak widzisz, ja tu włażę.
Boże, diabeł!
Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Ja jest twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego.
O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali.
Nie chcesz ze mną dzisiaj mówić? Trudno. To cię może zgubić. Niechaj biorą władzę młodzi.
Czekaj, czekaj, o co chodzi?
Nic takiego. Tylko tyle, żeś jest królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem mówić, <laughs> nie chcesz gadać, no to trudno. Cześć, frajerze.
Nie czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Proszę, siadaj. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi?
Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie król już młody. W Betlejemie się narodził. <laughs> O co ci znów, kurcza, chodzi?
W mym królestwie nowa władza? Panie diabeł, pan przesadza. W Betlejemie?
Przestań!
Diabłeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny.
Przestań ty mnie denerwować! Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę. Myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli?
Owszem, byli. Powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci, znaczy śmieszni. <laughs>
Myślisz wobec mnie za mało. Trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię. Króla znaleźć w Betlejemie. I uczcili darem złotym. Pomyślałeś sobie o tym?
Więc to prawda? Jest król nowy? Zamach stanu jest gotowy? Nie ma co dłużej zwlekać. Brać pieniądze i uciekać. Boże drogi, obym drogi, Boże drogi. Szybko, złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój. Po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Pomyśl dobrze. Król ten przecie to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, <laughs> możesz teraz je tu zgładzić.
Więc mam dziecko małe zabić? Krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, to on tak gada. Bo szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy. Już do zbrodni jam gotowy.
Stój! Poczekaj, miły draniu. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy. Im ten rozkaz się powierzy.
Słusznie mówisz. Lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzieże tu ten król dziecinny? Jak odróżnić po nim? Zabić jedno czy tysiące i tak piekło gorejące. Każe więc zabić wszystkie dzieci. Wszak i jego głowa zleci.
Dobrze mówisz, mój ty królu. Sprawisz ludziom morze bólu. Wszak pomysły was, tyranów, <laughs> gorsze są niż nas, szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię.
Do mnie, do mnie, do mnie, mój hetmanie.
Jaki rozkaz, jaśnie panie?
Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem rusz, hetmanie. I tam wszystkie, bez różnicy, zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić? Jaśnie panie, żart to jakiś, czy?
Hetmanie! Chyba jasno rozkaz dany. Ma być zaraz wykonany.
Tak jest, panie.
A więc ziemia ocalona. Pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Co to?
O, idźże teraz odpoczywaj.
Idźże teraz odpoczywaj. Właśnie już naród wrócił chyba. Hech. Ja także sobie lecę sobie. <laughs> Zrobię kocioł dobry tobie.